Przychodzę po bota. Model M T zero D dwanaście. Flathead.
No, co z nim?
Brick wziął za niego kasę, a ja mam go odebrać. Jak trzeba, to załatwię to z Royce'em.
Będziesz gadać ze mną. Jestem Dum Dum. Na kanapę. Ty też siadaj.
Postoję.
Kurwa. Posadź dupę na tej jebanej kanapie to takie trudne?
Zmuś mnie.
Zaraz to zrobię. Posadź dupę jebańcu albo ci ją...
Jak tak bardzo chce, to niech ma.
To się kurwa źle skończy.
I co kurwa, dało się? Musicie wyluzować. Sztachnij się. Robi, co? No, to teraz możemy pogadać. No i jest. Flathead model M T zero D dwanaście.
Chcę go zobaczyć.
Spoko. Pancerz z kamuflażem termooptycznym. Pełna imersja kognitywna przy użyciu kontrolera Raven. Prototypowe siłowniki. Mieszanka tytanu, wanadu i kewlaru. Patrz na to. Łączysz się z nim na pełnym sprzęgu. Więc jak pająk chodzi po ścianie albo łazi do góry nogami.
Rozumiem, można się pożygać.
No to jak? Bierzecie?
Niech będzie.
Patrzcie go, kurwa, jaki wybredny. A kasa?
Brick już dostał kasę.
A widzisz gdzieś tutaj Bricka? Bo ja nie.
Jebać Bricka. Jak trzeba, to dogadamy się drugi raz.
Ha, wspaniałe podejście do interesów. Jak chcesz Flatheada, to najpierw pokaż pieniądze.
Skoro już raz dostaliście kasę, to teraz pewnie dostaniemy dużą zniżkę.
Zniżkę? Kurwa! Coś mi tu śmierdzi. Zapomniałeś chyba powiedzieć, dla kogo pracujesz.
Przysłał mnie Dexter DeShawn.
Dexter DeShawn. Facet, który wystawił pół Pacyfiki. To on jeszcze żyje?
Żyje i ma się dobrze. Przesyła pozdrowienia.
Teraz zastanowisz się nad moją ofertą. Bum!
Dalej, frajerzy! Ivy! Ładuj skurwieli! Gin, kurwa! Pięknie! Mierda! Odcięło nas. Bierzmy sprzęt. Potrzebujemy bota i kontrolera do sterowania. Musimy znaleźć sposób, żeby się stąd wydostać.